Halo, halo, żyjesz? Wy idźcie wezwać pomoc, ja tu zostanę.
Proszę.
Cześć, Asia.
Asia. Cześć.
Czemu tyle dni cię nie ma w szkole?
Nie ma w szkole. Sama nie wiem, co mi dolega. Żadne lekarstwa nie działają.
Przynieśliśmy ci prezent.
Ale fajna gra, zawsze chciałam taką mieć. Może zaraz pogramy, co?
Dobrze.
A byłaś już u lekarza? Nie, ale lekarz był u mnie. I badał mnie, ale chyba nic z tego nie wyjdzie. Nie wiadomo, co mi dolega.
Nie martw się, niedługo wrócisz do szkoły. Chodźcie, rozkładamy grę.
No dobrze, może poprawi to humor.
Jak się w to gra?
To jest jak statki. Nigdy nie grałaś w statki papierowe?
Pani doktor prosi.
Dzień dobry, co panią tu sprowadza?
Pani doktor, mam gorączkę i swędzi mnie całe ciało.
Dobrze, zobaczmy więc, co pani dolega.
<clears throat> Bardzo dziwne. W takim razie będziemy musieli pobrać pani próbkę krwi. Dobrze, to jest skierowanie do laboratorium na pobranie krwi i proszę do mnie przyjść jak najszybciej z wynikami. Dobrze, dziękuję.
Pani doktor, następny pacjent.
Dzień dobry, proszę usiąść. Pani Alu, proszę zapisać wszystkie dane pacjentki.
Proszę podać imię i nazwisko, datę urodzenia.
Małgorzata Dolińska.
Data?
Rok 2003.
Czy były jakieś przybyte choroby?
Nie.
Dobrze, co panią tu sprowadza?
Nie wiem, o co chodzi, ale od paru dni męczy mnie kaszel i swędzi całe ciało. Jestem osłabiona i chce mi się spać.
Jest pani na coś może uczulona?
Nie.
Robiła pani badania?
Robiłam, nic nie wykazały.
Pani Alu, proszę zapisać.
Pacjentka nie jest uczulona.
W takim razie będziemy musieli pobrać próbkę krwi. Tutaj jest skierowanie do laboratorium, proszę do mnie przyjść z wynikami.
Aha, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dziwne, to już druga osoba z takimi samymi objawami.
Dobrze, zobaczymy, co powiedzą wyniki. Witam, doktorze. Jak idą badania nad moją próbką?
Niech pani szybko założy maskę. To, co tu badamy, jest bardzo niebezpieczne.
Proszę mi natychmiast pokazać, o co chodzi.
Niech pani to szybko zobaczy, to jest bardzo interesujące.
Rzeczywiście, w życiu takiego czegoś nie widziałam. Jak pan myśli, panie doktorze? Jakiego to może być pochodzenia?
Rzeczywiście, nigdy takiego czegoś nie widziałem. Trochę to przypomina wirus tropikalny.
Ciekawe, jak wyglądają inne próbki. Jak idą wyniki, doktor Goldberg?
Proszę spojrzeć na to, wyniki są bardzo interesujące.
Faktycznie, to bardzo poważna sprawa. A jak wyniki nad insektami, pani Jakimowicz?
To bardzo interesujące. Moje wszystkie insekty zapadły w letarg. Pierwszy raz z tym się spotkałam.
To rzeczywiście niesamowite. Musimy kontynuować badania. Przyjdę do was jutro. Do widzenia. Pani doktor, jest gorzej niż myślałam.
Tak, rzeczywiście. Wirus opanowuje coraz więcej ludzi.
Zapytajmy się pani pielęgniarki, w jakim są stanie.
Dobrze.
Pani pielęgniarko, jaki jest stan pacjentów?
Stan pacjentów jest bardzo ciężki. Niektórzy dostali śpiączki, a pozostali dostali wysypki.
To bardzo źle. Żadne antybiotyki nie działają?
Nie, niestety. Nic nie działa.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nadajemy prosto ze szpitala w Długołęce. Z naszych doniesień okazało się, że w Długołęce wybuchła wielka epidemia chorób zakaźnych. Zapytajmy o szczegóły lekarza, może jakiś wyjdzie. Właśnie wyszedł. Pani doktor, pani doktor, kilka słów do telewizji.
Ale naprawdę nie mogę, spieszę się.
Ale tylko dwa pytania.
No dobrze.
Czy to prawda, że w Długołęce wybuchła epidemia?
Nie wiemy, czy to jest epidemia, ale to na pewno choroba zakaźna.
Jak można zarazić się tą chorobą i czy mieszkańcom grozi wielkie niebezpieczeństwo?
Tą chorobą można zarazić się drogą kropelkową. Każdy mieszkaniec Długołęki powinien nosić maseczkę ochraniającą, nawet pani. Pani już najprawdopodobniej jest zarażona.
Aha, czyli że ja już jestem chora. Na tym kończymy naszą relację. Żegnam się z Państwem, Amelia Dociekliwa. Kończymy, kończymy cięcie!
Dzień dobry, jak tam próbki nad lekarstwem?
Na razie nic nie mamy.
Jak to nic nie macie? Wymyślcie coś!
No, już wiem.
Co?
Doszły mnie słuchy, że jedna dziewczyna, która jest na tą chorobę zarażona, wróciła niedawno z Afryki.
Możliwe, że to ona wszystkich pozarażała.
Wiecie coś o tym jeszcze? Zobaczę w mikroskopie.
Ale to tylko widać bakterie, których w żadnych laboratoriach nie wykryto.
Zobaczę. Faktycznie, nigdy czegoś takiego nie widziałam. Bierzcie się do roboty, dziewczęta. Skontaktujcie się z tą dziewczyną, dowiedzcie się coś więcej o niej i pamiętajcie, żeby założyć odpowiednie maski. A teraz do roboty. Do widzenia.
Baczność! Co to ma znaczyć? Nie wiecie, że oficer jest w pobliżu? Spocznij! Później się wami zajmę. Malinowski raport.
Tak jest, panie pułkownik. W Długołęce wybuchła epidemia wirusa o nieznanym pochodzeniu. Po 3 dniach od wykrycia pierwszego przypadku zachorowało ponad 30% ludności Długołęki.
Szeregowy Price, czy znane są objawy wirusa?
Tak jest, panie pułkownik. Objawami są swędzenie skóry, wysypka, gorączka, w końcu chorzy zapadają w śpiączkę.
Spocznij. Sytuacja jest bardzo poważna. Szeregowy Zientara, jakieś propozycje?
Panie pułkownik, nic mi nie przychodzi do głowy.
Jak zwykle wszystko na mojej głowie. W Długołęce wprowadzimy stan wyjątkowy. Wszyscy będą mieli zakaz wychodzenia z domów, a przejmiemy szpital. Zrozumiano?
To jest!
Wykonać.
Jak się pani czuje, pani dociekliwa?
Bardzo źle. Boli mnie głowa i bardzo swędzi całe ciało.
Proszę podać zastrzyk na swędzenie. Kolejna ofiara wirusa, nasza pani doktor.
Pod ścianę, pod ścianę!
Co się dzieje? Przecież to jest szpital publiczny! Co się stało? Przecież to jest szpital publiczny. Żądam wyjaśnień.
Podpułkownik Wojska Armii Polskiej. Przejmujemy władzę nad tym szpitalem.
W Długołęce ogłoszono stan wyjątkowy. Władzę przejmuje armia.
Ale co będzie z chorymi? Udajecie się teraz z nami.
Proszę.
Dzień dobry, jestem dr Goldberg.
A ja doktor Krzysztofiak.
Czy pani jest Joanną Matuszewską?
Tak, to ja. A o co chodzi?
Chcielibyśmy pani zadać kilka pytań dotyczących pani choroby.
Ale lekarz już u mnie był i powiedział, że nie wiem, na co jestem chora.
Czy to prawda, że pani ostatnio wróciła z Afryki?
Tak, a bo co?
A czy panią pogryzły jakieś stworzenia? Albo miała pani kontakt z jakąś osobą chorą?
Tak, pogryzły mnie strasznie komary i wyskoczyły mi takie kropki i teraz mnie to wszystko swędzi i ciągle mi to nie przechodzi.
Czy po powrocie z Afryki miała pani kontakt z innymi osobami?
Tak, widziałam się z moimi koleżankami z klasy. No przecież leżałam tu tydzień, dużo osób mnie odwiedzało.
Czy wie pani, że w Długołęce wybuchła epidemia wirusa? Prawdopodobnie to pani jest nosicielką tej choroby.
Musimy panią zbadać i pobrać próbki krwi.
O nie, to niemożliwe, na pewno nie ja. O nie, a co ja teraz zrobię? Pozarażałam już wszystkie moje koleżanki.
Przede wszystkim niech pani się uspokoi. Pobierzemy pani krew i na tej podstawie zrobimy szczepionkę.
Proszę zrobić wszystko, żeby uratowały pani moje koleżanki.
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy.
Nie uwierzycie, mamy chyba odtrutkę.
Niemożliwe, skąd ją zdobyłyście?
Okazało się, że córka mojej znajomej była w Afryce.
Prawdopodobnie to ona wszystkich zaraziła.
To super, pójdę przyszykować wszystko do badań.
No to bierzmy się do pracy.
Sytuacja w Długołęce jest bardzo poważna. Wirus się rozprzestrzenia. Jakieś propozycje? Proponuję wszystkich rozstrzelać.
Nie możemy tego zrobić, tam jest moja rodzina!
Dość tego, co to za sentymenty? To wojsko! Podpułkownik Zawadzka, czego?
Halo, tu pielęgniarka ze szpitala. Chciałaby powiedzieć, że odnaleziono odtrutkę na wirusa.
Okej, zaraz będziemy. Dostałam informację, że w szpitalu mają odtrutkę. Musimy ją przejąć.
No jak wyniki?
Ty! To naprawdę działa, to niemożliwe! Mamy odtrutkę!
No nie mów, pokaż. Rzeczywiście.
Tu pułkownik Zawadzka. Gdzie jest odtrutka?
To one mają odtrutkę.
Co tu się dzieje? To jest Państwowy szpital.
Bez dyskusji, zabieramy tą odtrutkę.
Ale co chcecie z nią zrobić? To uratuje życie tysiącom ludzi.
To już nie wasz interes. Zabieramy ją. Ale co będzie z naszą umową? O tym później.
Ty zdrajco, jak mogłaś nas zdradzić?
Miałam wyboru. Obiecaj, że uratują mojego syna.
Dobra, dosyć tego melodramatu. Szeregowi, zabierajcie ją.
Nie, zabierajcie! Nie!
Wychodzimy.
Baczność! Siadać.
Nareszcie zdobyliśmy odtrutkę. Jako że ponieśliśmy duże koszty z tą misją, postanowiłam sprzedawać ją za odpowiednią cenę.
To genialny pomysł!
Ale moja rodzina nie jest taka bogata na wykupienie tej odtrutki.
Co to za niesubordynacja? To rozkaz!
Jak rozkaz, to rozkaz. Nie może tak być. Czas powstrzymać tych szaleńców.
Gdzieś to miał być.
Czuję, że to pułapka. Julka!
Cicho, możecie być śledzone.
Nie mówiłaś, że to żołnierz, przecież on nas wyda.
Mam swoje powody, żeby wydać pułkownika.
No dobra, to po co nas tutaj wezwałeś?
Pułkownik planuje wysadzenie szpitala. Musimy go powstrzymać.
To niemożliwe, skąd masz te informacje?
Słyszałam to na własne uszy.
No dobra, wierzę ci. Co mamy robić?
Mam plan. Spotkajmy się jutro o tej samej porze.
Stać, nie ruszaj się, kto idzie? Stać, nie podchodzić, to teren wojskowy prywatny. Jeszcze jeden krok i strzelam.
Chodźcie, wchodzimy. Tutaj można ściągnąć maski, powietrze jest filtrowane.
I co teraz?
Generał jest na górze. Chodźcie za mną. Zawadzka jest u siebie w gabinecie. Pewnie przy drzwiach stoi szeregowy Malinowski.
A to jak my się tam dostaniemy?
Mam plan. Będziecie udawać, że jesteście moimi więźniami. Pójdziecie pierwsze i podniesiecie ręce do góry, a ja was będę trzymał na muszce.
Stać, kto idzie?
A, to ty.
A kogo przyprowadziłem, szpiegowała pod jednostką.
Zaraz się nimi zajmiemy. Pod ścianę!
Rzuć broń!
Co ty robisz? Ty zdrajco!
Rzucaj, a nie gadaj!
Ręce do góry!
Chodźcie, wchodzimy!
Czego wy chcecie? W tej chwili macie oddać broń!
Mów, gdzie jest bomba, morderco!
Jeszcze nikogo nie zabiłam. Jeszcze.
Mów, albo cię zastrzelę!
Bomba została już uruchomiona. Nawet ja nie potrafię jej zatrzymać.
Ile czasu nam jeszcze zostało?
Bomba wybuchnie o 17:00.
Mam jeszcze 15 minut, zdążę. Trzymajcie ich na muszce.
I tak nie zdąży. Nawet nie wie, gdzie jest ukryta bomba.
Lepiej zamknij dziób, bo mnie palec świerzbi.
Gdzie są nożyczki?
Tam są. Pośpiesz się, bo bomba wybuchnie.
Gdzie ukryć bombę?
Tam na szafie. Wiesz, jak to rozbroić?
Nie mam pojęcia. Jeden z nich uruchamia zapalnik. Jak go przetnę, bomba wybuchnie.
Na filmach jest zazwyczaj czerwony.
No dobra, przecinam.
Ile nam jeszcze czasu zostało?
Bomba wybuchnie o 17. Mamy jeszcze 15 sekund.
To pospiesz się.
Tylko nie czerwony.
Nie!
Hurra! Nie wybuchła! Jest! Jest!
Udało się! Jestem bohaterem! Hurra!
Zaklinowało się, proszę pana.
Scena trzecia, ujęcie czwarte.
I akcja.
Zleciała mi maska.
A jak badanie nad insektami, pani doktor Jakimowicz?
Dorota, no.
Poszła. Wirus,
Cisza jest na planie. No.
Wirus, scena piąta, ujęcie drugie.
Siema.
I akcja.
Wirus, scena szósta, ujęcie pierwsze, dubel 14. Akcja.
Akcja.
Dzień dobry. Jak tam próbki nad badaniem? Ojejku, przepraszam, źle.
<laughs> Nad badaniem.
Czyli tak.
A może potem pan na koniec, jak już będzie pan...
Jestem. Akcja.
Możliwe, że to ona wszystkie...
Akcja.
Chcielibyśmy pani zadać kilka pytań dotyczących...
Wirus, scena 11, ujęcie 9, dubel 4. Akcja.
Czy wie pani, że w Długołęce wybuchła epidemia wirusa? Prawdopodobnie to pani jest nosicielem tej choroby.
Musimy panią zbadać i pobrać pani <laughs>
<laughs> Zbadamy próbki.
Dacie.
Scena 11, ujęcie 10, dubel
Cicho.
Same obiady.
Akcja!
O nie, to ja na pewno nie.
Scena 12, dubel pierwszy.
Ujęcie czwarte.
Akcja! Dość tego, co to za sentymenty? To wojsko! No!
Akcja! Jeszcze jeden krok i strzelam!
Nie, no stop. No.
No nie, bo
I kamera poszła, cieszysz się, Wiktoria, znaczy uśmiechasz się i akcja.
To genialny pomysł!
Właśnie to jest drugie Jak?
Poszła.
Okazało się, że córka mojej znajomej była w Afryce.
Prawdopodobnie to ona zaraża?
Prawdopodobnie to ona jest nosicielem wirusa.